No siema. Ogólnie dzisiaj to jest według mnie najbardziej chory odcinek, bo dzisiaj będę po prostu wyzywał youtubera. Nie no, żartuję. Ja taki chamski to ja nie jestem, ale ogólnie to dzisiaj powiem wam tak szczerze, że trochę, że według mnie wyzywacie tego nieśmiesznego bez powodu, bo w sumie będziecie go wyzywać tak już do końca i to nie powód, żeby go wyzywać bardzo dużo, ale po prostu powiem wam tak szczerze, że to jest znak, że trzeba go wyzywać za obleśną miniaturkę na film. Może się nauczyć na własnym błędzie, a jak wiecie, to zresztą możecie i wy się nauczyć na własnym błędzie, ale nie od razu wyzywając kogoś. Tym bardziej nieśmiesznego. Powiem wam tak szczerze, że powiem wam, że szkoda mi w tym wszystkim tego wszystkiego, bo po prostu powiem wam tak szczerze, że szkoda mi w tym wszystkim nieśmiesznego ogólnie. Po prostu powiem wam tak szczerze, że to już koniec nieśmiesznego przez to, co wy robicie. Czyli wyzywacie go po prostu bez powodu. Ogólnie po prostu wyzywacie go bez powodu, bo w sumie chociaż jest powód za obleśną miniaturkę na filmie, ale tak duży hejt z waszej strony na jego stronę, to trochę przesada według mnie. Bo spójrzcie, co wy ze sobą robicie. Wyzywacie jakiegoś youtubera za jedną obrzydliwą miniaturkę. Może się nauczyć na tym błędzie przecież, nie? A wy od razu go wyzywacie bez powodu, ponieważ nie śmieszę brzydką miniaturkę. Właśnie tak wy się czasami zachowujecie, gdy właśnie widzicie film nieśmiesznego. Po prostu powiem wam tak szczerze, że jakby to nie powód, żeby go wyzywać. Po prostu jakby nie musicie go czasami ten... Nie? Według mnie po prostu robicie źle. Wyzywacie go i po prostu powiem wam tak szczerze, że szkoda mi go w tym wszystkim, bo wyzywacie go. Przestańcie go wyzywać, proszę. On to zrobił specjalnie. On może się nauczyć na własnym błędzie, że zrobił obrzydliwą miniaturkę, ale jakby może się na tym błędzie uczyć. Jakby może się nauczyć na błędzie. Jakby wy mu tego pewnie w życiu chcecie, ale uwierz... Ej! <laughs> Ej, co jest? Czekaj, co? Ej, ja dostać się z powrotem nie mogę. No i fajnie, I am stuck forever.
Aha, XD, co ja zrobiłem? Ja właśnie wydostałem się poza mapę, co zrobię. Oho, jest ten dragon dziwak. O nie, on jest magmą. Znowu mnie ten zabił. A ja w sumie fajnie, że ten. Bo przynajmniej będę miał PvP wyłączone XD. Bo ja w sumie nie jestem aż taki przygotowany do PvP, że jakby ja chcę walczyć z wszystkimi graczami Blox Fruitów. No i wywalił mi wszystkich. I need mastery for dark step. Jakby przestańcie go wyzywać, po prostu mu się przykro już zrobiło. I jego trzeci kanał, czyli śmieszniejszy trochę, jakby nie wiem dlaczego został usunięty, po prostu według mnie to było po prostu nie fair, co wy mu robicie, po prostu wyzywacie go i tyle. To chyba jedyne, co w życiu według mnie potraficie. Przepraszam, że was wyzywam, ale weźcie nie wyzywajcie nieśmiesznego, ponieważ mu się przykro wtedy zrobi. Mu się przykro robi, jak go wyzywacie, wiadomo. Chociaż poruszyłem temat sprzed miesiąca, zanim w ogóle cyborga wzięła ta choroba. Ale ogólnie wiem, że cyborg to baba, ale ma nazwę jak chłop. Dziwne trochę, nie? Po prostu powiem wam tak szczerze, że szkoda mi w tym wszystkim nieśmiesznego. Inni nawet cyborgowie zaoferowali pomoc w filmach, że mogą robić filmy z dźwiękami. To w sumie bardzo fajnie. I to mi się po prostu podoba. Jakby pomagacie osobie, która rysuje te sceny i daje się drugiej osobie, która operuje dźwiękami. Po prostu jakby może filmy nie będą stare jak kiedyś, ale po prostu według mnie Ale po prostu według mnie powinniście po prostu wybaczyć mu jego błąd. Nauczy się może, a wy po prostu wyzywacie go od takich skończonych idiotów. Po prostu nie wyzywajcie Nieśmiesznego, bo to mi się nie podoba. Jakby wiem, że to nie mój problem, jakby, że ja go lubię. Oglądam raz na jakiś czas jego filmy, bo po prostu na co nie mogę? Na co nie mogę jego oglądać? Przecież ja mogę go oglądać. On takiego nic, on nie stwarza zagrożenia dla ludzkości. On przynajmniej jest normalny. A wy go od razu hejtujecie od obrzydliwców walonych. Do po prostu skończonych idiotów. Weźcie go, nie wyzywajcie, proszę. Chociaż to jest temat z przed miesiąca, ale że ogólnie wam mówię. Przestańcie go wyzywać, po prostu mu przykro jest z tego powodu, że go wyzywacie. A kuzyn nawet był takim chamem i napisał, że... A kuzyn Cyborga był takim chamem, że normalnie napisał, wiemy kogo skancelujemy. Czyli po prostu jakby zrobił film sobie, że Nieśmieszny jest obrzydliwy. I jakby obejrzałem sobie ten film, że nie mam, przecież nie mam nic do niej wspólnego, nawet szacunku. Cyborg, tfu, znaczy kuzyn, ogarnij się wreszcie. Słuchaj stary, po prostu powiem ci tak słuchaj, kuzyn, powiem ci tak szczerze, że trochę byś mógł się pohamować z tym wszystkim i nie robić wideo o youtuberze bez czyjej zgody, bo po prostu wiesz, że możesz za to tym bardziej według mnie za Skibidi Toilet powinno się iść za kraty. Za oglądanie w ogóle Skibidi Toilet, bo Skibidi Toilet to jest najgorsze coś. To jest najgorsze, co mogło w ogóle powstać na tym świecie. Każde dziecko to ogląda i potem myśli sobie Skibidi, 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 Skibidi. No wiadomo, te odgłosy w kółko, wiadomo. I te inne takie rzeczy. Związane właśnie z tym memowym świadectwem. Co ja nie wiem, dlaczego Skibidi Toilet stało się tak popularne, ale po prostu twórca tego jest jakiś nienormalny. Niech idzie za kraty, proszę. Nikt tego nie będzie jego oglądał. Przecież w wiadomościach o nim o Skibidi Toilet głosili. Chociaż sam teraz gadam o Skibidi Toilet, ale po prostu mówię wam, że nie możecie tego oglądać, bo wtedy wam mózgi wyparują. Ten, co spami please fruit.
Napiszę mu po polsku, bo wiem, że to jest Polak. Napisał please. Jeszcze overheat brakuje mi w ogóle. To właśnie to jest dzień wbijania do overheat, żeby wzbudzić swoją akulencję. W sensie nie wiem dlaczego i nie wykorzystuję te nogi i ciało. To ciało jakby, co wygląda jakoś dziwnie trochę według mnie. Czyli te, czy wygląda, jakbyś był po prostu normalnym człowiekiem. Ja wolę być bardziej takim klocuszkiem nubem. Baconkiem. Według mnie najbardziej podobają mi się ręce z bacona oraz ręce z bacona i ten. I w ogóle jestem ciekawy. I w ogóle co do nieśmiesznego, to powiem tak szczerze, że nie trzeba robić o nim brzydkich wideo, że jest obrzydliwcem, że jest światowym dzbanem, wiadomo, tych takich inne typy wyzwisk. Powiem tak szczerze, że trochę opanujcie się z tym, co robicie. Wyzywanko bez powodu. Jakby może się nauczyć na własnym błędzie, nie? Ale to nie tak, że trzeba go wyzywać. Tak, a według mnie Jellyfruit to jest zagrożenie. Zagrożenie społeczne według mnie. Jellyfruit to po prostu zagrożenie dla społeczeństwa. Po prostu... Czy wy słyszeliście, jak on się odzywa? Aha. Czy słyszeliście, jak on się odzywa na live'ach? On po prostu pokazuje twarde wyzwania, jak na przykład podpalanie sobie włosów. Czy to jest normalne, ludzie? Ja? Miałem się ogarnąć? Transformacja w Skibidi Toileta! What I do? No. Ile ja mam punktów? Okej, 100. Okej. Go for he. Muszę jeszcze jego drugą formę. Oni tego gościa chyba zupgrade'owali. No i dobra, jego druga forma.
O, pizza, mój kolega. O, mój kolega pizza, siema pizza. Powiem tak szczerze, że nie macie szacunku do nieśmiesznego. Po prostu jakby to nie trzeba go wyzywać, może się nauczyć na własnym. Low HP. Dobra. Do niego zginie, to trudno. Okej, jakby pamiętam. Pamiętam, tam pomylił jakąś kostkę i zjadł kostkę do kibla. No, czy to jest normalne, ludzie? Na bank nie. Powiem wam tyle, że trochę to jest chore, co ten Jelly Fruit robi. Jelly Glucik. Jakby Jelly Fruit stwarza zagrożenie dla społeczeństwa. On stworzył jeszcze raz kolejne konto i w ogóle się nie boi, że po prostu niech TikTok zablokuje jego ID i będzie święty spokój. Po prostu jakby nie będziemy musieli męczyć swojego stanu psychicznego na oglądanie jego chorych na łeb filmów. Ja przynajmniej trzymam coś normalnego, chociaż ocenianie memów z FPI to nie jest aż takie normalne, bo tam jest zbyt dużo takich rzeczy takich nieodpowiednich. Nie no, żartuję. FPI ma trochę rzeczy odpowiednie, czyli typu szkoła, ale że zabijanie uczniów za jedynki, to już przesada trochę. Wyobraźcie sobie, jakby to było. Dostajesz parę razy jedynkę i giniesz. I nie żyjesz już. Się bym bał do takiej szkoły chodzić. Gdyby tam Weronika chodziła, to by było jeszcze według mnie gorzej. Rozumiecie to? Dosłownie.
Powiem tak szczerze, że trochę ciężko mi jest z tym żyć. Okej, ostatnie i mam overheat, przez co będę mógł teraz potężny być. Okej, let's go. Jak to fajnie teraz. Uuu! Fajnie to wygląda. Tak szczerze, i pokażę wam coś jeszcze. A da się to aktywować? A to jest na jakiś czas. Dobra, teraz Skylandsy jeszcze raz. Ale przecież jest to. Okej. Ale najpierw przed tym to idziemy sobie losować fruta. Zobaczymy, jaki mi wypadnie w nocy. Według mnie, ale i tak Jolly Fruit to jest najgorszy youtuber, jaki w życiu istnieje. Wyobraźcie sobie, on zjadł kostkę do zmywarki. Czyli właśnie tego może nauczyć małe, biedne, biedne małe dzieci. Czyli jedzenie kostki do kibla. Ty bomb! Ty bomba! Oh, please don't kill me. Jakim cudem skądś mam bomb fruta za blisko? I... Rubber! Gomu, gomu. Gomu, gomu i bomby. Teraz idziemy sobie. Muszę poczekać, aż moje HP.
Podbierałaś?
Chill, chłopaki.
Chill. Niech chłop chilluje bombę. Jezu, niech chłop chilluje, dobra. Ja mogę tak godzinami. Ogólnie to nie będzie teraz filmu przez tydzień. No i dobra, I check me out. Boom, mam electric. Powiedzieć. Szybko pójdę na starter sobie. Wręczyć jakiemuś noobowi. No, że gdy będzie sobie na Tutaj go sobie upuszczę. Okej, więc to jest koniec na dzisiaj. Bye.